18. Festiwal Sera, pełnoletność osiągamy właśnie w tym roku. Ponownie widzimy się w Karczmie Góralskiej, natomiast dla odmiany 10 sierpnia, nie 15 jak było to zazwyczaj. W tym roku impreza, można powiedzieć, dwudniowa, bo dzień wcześniej odbędą się warsztaty serowarskie.
To jest realizacja moich marzeń. Po raz pierwszy w tym miejscu będą warsztaty. Będziemy się uczyć, jak wytworzyć fajny serek, bo się jest ser, bo pewnie nie każdy wie, że to nie jest aż tak trudne i każdy z nas może, ale również będzie wykład na temat, jak ten ser potem wypromować, czyli tak naprawdę możemy się nauczyć, żeby w domu ten serek dla siebie, dla swoich potrzeb, a być może, że i biznesowo. Dlaczego warto? No warto, jak zawsze. No, po raz pierwszy dwudniowy, 9, 10, zaznaczam inaczej niż dotychczas. No i co? No festiwal pełnoletni staje się, tak? 18 lat.
Co nas czeka? No jak zawsze mnóstwo atrakcji. 15 wystawców sera, 16 uczestników konkursu na najlepszą potrawę z sera, do tego rękodzieło, miody, atrakcje dla dzieci, no i oczywiście koncerty. Long and Junior, Masters, coverowy zespół ONA i nasze rodzime gwiazdy Sowianie, czyli trochę muzyki ludowej i zespół Laser. To wszystko na Państwa czeka 10 sierpnia.
Po raz 18 serwuję zupę serową. Zupa serowa wójta, gorąco zapraszam. Godzina 14 startujemy, rozpoczynamy. Oczywiście konkursy dzieją się, dużo rzeczy dzieje się, ale od 14 zupa serowa, jak od 18 lat wraz z żoną będziemy serwować.
Z lubczykiem.
Z lubczykiem, to znaczy no, z takim płynem, tak, mamy tam taki płyn, dolewamy, który powoduje, że człowiek jest bardziej szczęśliwy.
Rozpoczynamy o godzinie 14, czyli tak jak w ubiegłych latach, a bawimy się do godziny drugiej, czyli od 22, kiedy zaświecą sztuczne ognie. Rozpoczynamy tak zwaną dyskotekę na świeżym powietrzu i do drugiej full zabawy. Drodzy Państwo, serdecznie Państwa zapraszamy. 10 sierpnia Karczma Góralska w Dziećmorowicach, 18. Festiwal Sera.
Dobry wieczór, kochani, witamy wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. Cześć! No słuchajcie, mam nadzieję, że macie naprawdę mnóstwo energii, bo my tej energii od was potrzebujemy. Na początek podnieście wszystkie dłonie w górę! Z tobą być, byś tulił mnie w ramiona, bym była tylko twoja, pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypiać chcę przy tobie, by w sercu poczuć ogień, co zrobić mam, by zawsze z tobą być. Leci płyną w moich żyłach, by ta noc się nie skończyła. Podaruj mi swój oddech, Namiętności, niech inne dziś zazdroszczą mi. Chcę, byś płynął w moich żyłach, po kawałku mnie odkrywał. Nie powstrzymuj się, jedynie tego pragnę. Dziś tego chcę, tego chcę. I wszystkie
Właśnie kończy się
kończy się.
o nas film na czarno-białym tle. Z kim się dzisiaj bawisz, komplementy prawisz, kto podziwia ciało twe.